Dzisiaj przed moim obiektywem Volkswagen Caddy w wersji Pan Americana. Chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda w środku, a jego ogłoszenie znajdziecie już niedługo na Otomoto, bo to sesja sprzedażowa. Oczywiście auto w automacie, 5 miejsc, tapicerka Alcantara, wielofunkcyjna kierownica, podgrzewane fotele, automatyczna skrzynia biegów, no i asystenci. Mamy tutaj aktywny tempomat, mamy tutaj ostrzeżenie o zmęczeniu kierowcy, rozpoznawanie znaków, wykrywanie przyczepy, lane assist, side assist. No i w sumie czego chcieć więcej. Wersja wygląda bardzo atrakcyjnie wizualnie, na pewno będziecie się wyróżniali na drodze, także zachęcam do sprawdzenia Otomoto i znalezienia tego egzemplarza.